Cześć wszystkim. Dzisiaj będziemy grać Nie naciskaj przycisku cztery. Yy, zaczynamy. I od razu was przepraszam, że bez kamery. Bo dzisiaj kamera wcale nie chciała się podłączać mi. No, żal, no za to dzisiaj jest mikrofon u mnie. A baguje się jak. Za to, że jest mikrofon. Błagam was za to, że jest mikrofon. Błagam bardzo. Możecie mnie zostawić mi suba i, i łapeczkę w górę, please, i dzwoneczek. Błagam, błagam. A. Czekamy. Od razu. <laughs> Co robić? A, trzeba uciekać od niego. Sama niego dostała, sama od niego ucieka. Idź do dupy. No jak mnie złapał? Niemożliwe to jest. No niemożliwe. Jak on mnie złapał? Zaraz dziewczyna skoczy. <laughs> Co tu robimy? A! Ręka, co to robi? Idź tutaj. Słodziutka. Upadła. Jak to bije? No, no jak oni strzelają tutaj? A, trzeba skakać. A to zaraz zrobimy. No ile będziesz mnie bić? Przestań już to robić. E, zaraz idę. Nie złapiecie mnie. Jak oni mi to zrobili? Bardzo fajnie. A nie można biegnąć. Żal. Żal za grzechy. Grzechy. Idź tutaj. No a jak oni z tym strzelają? Pytanie. Mam cheaterstwo jedno. Mamuśka, jak ja latam. Ja latam. Dobra. Piu. Oh no.
To jest najłatwiejsze, można powiedzieć. No bardzo jest łatwe to jest. Jak oni tutaj przestali grać? Ja jedyny tutaj zostałem, nie żartujcie. To najłatwiejsze. Najłatwiejsze, co mogło być. Hej. Zawsze tak umiem mówić. A nie jest to najłatwiejsze. E, czemu? Czemu? A, teraz rozumiem. E, czemu koniec? Czemu nie możemy iść? Co oni tam robią? Michael Jackson. Ta, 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 ta. Oglądacie, idę jakoś. <laughs> Pa, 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 bell. Pa, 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 pa. Dobra, coś chcę kupić. Od razu przegrałem? Co trzeba robić? Pomóż Mikołajowi znaleźć prezenty. A, pomóż Mikołajowi znaleźć prezenty, rozumiem. Czuję, że gdzieś tutaj będą prezenty. Nie ma prezentów. Czemu ja jestem chyba jeden taki? Domyślałem się do... Co trzeba robić? Czerwony. Idźcie! No kto pójdzie? Kto nie boi się? No idź wtedy. Jesteście głupi?
Co robić? Zobacz pierwsze złapane żadne. Znajdź błękitny, pomarańczowy. No co to jest za żart jakiś? Znajdź błękitny, znajdź czorokąt, czworkąt. No, siedzimy, czekamy. Kiedy już to przejdą. O ile będą to przychodzić. Nie doczekam się już całego życia. Adam. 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 A, wygrałem! Okazuje się, a nie przegrałem. Było do końca bez skakania. A, nie można skakać. Idziemy. Uuu, jak to ciężko jest. Przechodzimy. Czekamy, czekamy na platformę. Lepiej czekać. Hopa. Zaraz przejdziemy chyba już. Nie, nie, nie! Spadłem! Nie! No czemu? No czemu? Idziemy. O, prezent. Po co to było? Czuję, że zaraz to wyszczeli. Co oni tutaj robią?
Nie! Obcy. Nie! Nie mogę wyjść! Nie mogę wyjść! Pomocy! <laughs> Lewitujący człowiek. O co to? Biegniemy. Biegniemy, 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 biegniemy.